Witam was, moi mili, w kolejnym odcinku po dosyć długiej przerwie znowu. Ale zaraz wam to wszystko opowiem. W kolejnym odcinku z Eurotrucksimulator2. Jedziemy sobie do Wielkiej Brytanii. <clears throat> Jak będę musiał się napić, to przepraszam, ale jestem przeziębiony. Od 3 tygodni prawie już. A ten koleś jechał bez kół przed chwilą. Nie wiem, czy widzicie pewnie w lusterku prawym. Jadę czymś z Ikei. To jest mod, pobrałem sobie parę modów. Jak widzicie, moja nowa Scania, kochana, z Deluxe wnętrzem. Kolego, ja mam pierwszeństwo, dziękuję bardzo. Widzicie, to jest moja nowa Scania. I tak. I dobra, to by było na tyle i do następnego. Na razie. Żartuję. Zrobię dwa odcinki z tego jednego kursu. Jeden zobaczycie dzisiaj, jeden jutro, prawdopodobnie. To jest, ile ja jadę w ogóle? 948 km. Na cargo chyba. Zatrzymam odcinek. Jeszcze zobaczę z cargo, ile będę miał kilometrów, żeby przejechać po Wielkiej Brytanii. Ale tak mniej więcej w połowie spróbuję się zatrzymać i zrobić drugi odcinek. <clears throat> Miałem przerwę, bo święta, wiecie, mam nadzieję w ogóle, że wszyscy się wjebaliście do nowego roku tak jak się powinno. To znaczy w całości. Bo wiecie, nie? Sylwester, rakiety, petardy, wiecie o co chodzi. Ale mam nadzieję, że wszyscy w całości dojechaliście do nowego roku. I mam nadzieję, że będzie dla was 2016 lepszy niż 15. No chyba, że ktoś ma 2015 zajebisty. Uuu. Przepraszam za te ślizganie się, ale to jest nowa cezarówka, muszę się dobrze przyzwyczaić. <laughs> Nie, ale serio, muszę się do niej strasznie przyzwyczaić. Jeździłem Volvo, którego wam na końcu drugiego odcinka, mam nadzieję, że teraz nikt nie wyjedzie z zakrętu. Na koniec drugiego odcinka wam pokażę tego Volvo. Teraz jeżdżą moi inni kierowcy tym samochodem. Tym ciężarówką, sorry. <clears throat> Jak widzicie, mam sporo pieniędzków. Wczoraj miałem jeszcze więcej, ale kupiłem sobie ten samochodzik tutaj. I moja firma sporo pieniążków zarabia. To wam mogę powiedzieć, bo naprawdę sporo pieniążków. Ale ja ją jeszcze troszkę rozwinę i będę miał jeszcze więcej pieniążków. Troszkę pod górkę mu się nie chce, widzę. Za 3 godziny powinno mieć pauzę. Zobaczymy. Za dwie, no za 3 godziny. I tak też zrobimy. Zatrzymam się po prostu.
I jadę z ładunkiem, nie wiem jak ja to zrobiłem, ale to jest ładunek za 85 tysięcy euro. Zobaczyłem sobie na rynek ogólny i wszystkie naczepy z Ikei startowało od 80 tysięcy do 100 coś. Z Wrocławia dokoś tam miałbym 100 tysięcy, gdzieś do Luksemburgu chyba. Miałbym 100 tysięcy, czajcie to? Nie wiem, czy to jest bug, czy ja już tak daleko zajechałem. To jest możliwe, że, bo ja wbijałem wczoraj poziomy, mam już 20 poziom, możliwe, że już mogę tyle zarabiać. No ale na online mnie to nie działało, nie miałem jeszcze wczoraj. Ja wczoraj woziłem jeszcze rzeczy za 25 tysięcy. Tak w ogóle online. Cały czas online grałem z moim kolegą, z Hydrą. Ci co widzieli filmiki z CS-a wiedzą, o kogo chodzi. I jeździmy sobie razem. Jeszcze do tego dojdzie jeszcze jedna dziewczyna. Prawdopodobnie, bo już się pytałem, czy będziemy razem grać, to ona powiedziała, że kiedyś tak. No to liczę na to. I sobie wszyscy razem nagramy, jak będziemy jechać w konwoju. No, <clears throat> znaczy ja nagram wszystkich, bo oni nie nagrywają. Jadę bez limitu, jak widzicie. Nie wiem, co wam mogę opowiedzieć. Mogę wam jedynie opowiedzieć takie rzeczy, co się działo. Chuja. Chciałem coś powiedzieć i fail, bo nic nie powiem. Dlaczego kurwa na autostradzie hamujesz? Co on kurwa przewidział, że ta ciężarówka będzie na lewy pasaża? Chyba. Aha, no to jest to pojebane miejsce. Nie wiem, dlaczego oni to hamują wszyscy. Po prostu wpuścić go i jeźdź dalej. Nienawidzę w online modus jeździć, jak się jeździ, gdzie jest pełno osób. Bo to są takie debile. Jedziesz na kurwa... Stoisz... Nie, nie jedziesz, tylko stoisz na światłach. Chcesz wyruszyć już. Masz zielone. Ruszasz. A jakiś chuj se pomyślał. Czerwone. A nie mam czasu. Te 5 minut nie jest warte. I jeb prosto w ciebie. Miałem takich akcji w chuj online, co jest bardzo niefajne. Powinni takich ludzi po prostu banować. Mówi ten, co na czerwonym zawsze przejeżdża. <laughs> Nie. Ale jak jadę na czerwonym, to patrzę najpierw, czy nikogo nie ma. Jestem chociaż taki kurwa dobry. Ale wczoraj na przykład mieliśmy w chuj akcji, gdzie się wygłupialiśmy z tym moim kumplem, bo mam sporo kasy i nie muszę się martwić o damage, który zadaję mojej ciężarówce. Po prostu jadę na warsztat i sobie ją naprawiam. On co innego, bo on dopiero zaczął, on nie ma pieniędzy i on troszkę się cyka. Ale mieliśmy wczoraj sporo akcji, zablokowaliśmy wjazdy do chyba we Włoszech największej firmy, do której ludzie chcieli jeździć. Zablokowaliśmy wjazd i nikt nie mógł wjechać.
Zaczęli nam pisać, że nas banują, że to, że tamto. Mam nadzieję, że nie dostaliśmy bana. Ja nie nagrywałem w ogóle. Nie nagrywałem dlatego, że... No co, mój brat ma wolne teraz. 2 tygodnie miał wolne, bo wakacje, bo <laughs> ferie zimowe. I zimowe właśnie, bez śniegu. To jest trzeba dodać. Zajebiste ferie zimowe. Ale miał ferie i nie da się z nim nagrywać. Jak on jest w domu, to się nie da nagrywać. Chyba że śpi tak jak teraz. <clears throat> O kurwa, jak się wystraszyłem. O kolego, kurwa, nie rób tak więcej, nie? Ja pierdolę, jak się... O, aż mi serce, kurwa, prawie stanęło. Aż mi, kurwa, ciarki przeszły. O co tu, kurwa, chodzi? Jebane, zaczął ziewać. No dobra, trzeba się niego zatrzymać. Ale kurwa, weź tak nie rób, chłopie już. O, ale się wystraszyłem. Jakbym kurwa przed chwilą pił kawę, to bym się chyba zesrał na miejscu, nie? Fuck. Jebany, ale mnie wystraszył. Uff. Patrzyłem się cały czas na samolot, <laughs> który właśnie wylądował. See you. Sorry za ten katar, no ale jak ktoś jest przeziębiony, to się nie da tego ominąć. Szalala, szalala. Kolego, o, właśnie miałem ci powiedzieć, żebyś oponę zamontował. Kolego, ale przyspiesz. Kurwa, przyspiesz. No przestań mnie tu ziewać. Wiem, że jesteś zmęczony, wiem, że zaraz mam się zatrzymać, ale zamknij mordę już. Kolego z drogi. Szkoda, że jak się na nich trąbi, to oni po prostu nie zjadą. <coughs> Ten kolega chce mnie wkurwić. Kolego, zjeżdżaj, bo ja mam turbo do... A, bo tu jest ten, dobra. Mam nadzieję, że teraz nikt nie będzie wjeżdżał. Ja sobie go po prostu tędy wyjebę. Wiem, że to jest niezgodne z przepisami, ale jebać system. Fuck the system. Zasady są po to, żeby je łamać w końcu, tak? O, zwężenie, to ja to pierdolę, jadę na lewy pas.
Jak będą jakieś odgłosy dziwne, albo stukania, albo słyszę, jak będziecie słyszeć jakieś samochody, to sorry, ale ja nie mam jeszcze mikrofonu, którego jeszcze nie będę miał przez pewny czas. Tak, dopada mnie zmęczenie, wiem. Zrozumiałem. Nie będę miał z powodu tego, że to jest jeszcze próba w tym roku. To jest ostatni rok, przypominam, gdzie robię sobie próbę, czy kontynuować z YouTube'em, czy nie. Jak nie, no to trudno. Jak będę sobie chciał nagrać coś, to sobie po prostu nagram i wrzucę. Ale to tylko tak o... Dobra, opanowałem. Jedną ręką. Bo dopiero spojrzałem na mapę, gdzie mam jechać. Myślałem, że mam jechać na prawy pas. Nie tak było, dobra. Tu, tu, tu. <clears throat> Uhu. Jak widzieliście może teraz na bandach tutaj są takie paski w środku innego koloru, one powinny świecić w nocy. Zaraz jak się prześpimy, mam nadzieję, że będzie noc, to sobie to sprawdzimy, czy to działa. <clears throat> Dobra, to ja tu zjadę, bo i tak ten Volkswagen przyspieszył. So. Fajny jest ten silnik V8. Fajnie brmi. Brmi, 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 brmi. Ja lubię w ogóle V8. No i sobie zatankujemy przy okazji. Plum. Nie wiem w ogóle, czy będą jakieś filmiki z CS-a. Bo jak na razie to 3 tygodnie z rzędu, jak to Hydra oglądasz, to jesteś chujem, ci to powtórzę. <laughs> Kilka... Nie no, 3 tygodnie z rzędu mamy bana chyba na tydzień. 3 tygodnie z rzędu, no. I to dlatego, że on wyrzuca wszystkich, a najlepsze jest to, że my dostawaliśmy z nim bany.
Ale no trudno. 3 tygodnie z rzędu dostaliśmy po tydzień bana. Znaczy ja dostałem tydzień. Trzeci raz z rzędu. On dostał raz 24 godziny, później 2 tygodnie, później tydzień i później znowu tydzień. To chyba tak było. Ale... Jakieś przychody mam. Przychód, przychód. Która jest w ogóle? Trzecia w nocy, nice. O, my mieliśmy ten Road to Silver 1. No ale tak to troszkę nie wychodzi. W sumie mamy już Gold 4. Dzisiaj nam ban mija. Może dzisiaj zagramy. Ale ja jakoś nie mogę tego CS-a nagrywać. Jak gram z nim, to jakoś nie mogę nagrywać. To jest dziwne. Jak sam nagrywam, to mnie laguje. Jak z nim nagrywam, to mnie laguje. Chuj wie dlaczego. Ziu. No i nie świecą te bandy. No trudno. Tak to już jest, tam pisało chyba od moda 1.3 chyba. 1.3.1. A ja mam betę chyba 1.2.2, bo online tak działa tylko na becie na razie. Dziwne. Znaczy no oni zmieniają to co miesiąc i teraz działa na modzie beta 1.2.2 chyba. Uuu, kuźwa. O, a jednak. <laughs> 1%, kurwa. No to dlatego, że był ten jebany zakręt. Tu prawdopodobnie zaraz mandat dostanę. Tut, tut. Jak się może zastanawiacie, dlaczego ja tak oruszam kierownicą jak teraz przy skrętach, a to dlatego, że mi laguje i mi kierownica nie odpowiada tak, jakbym chciał. Bo tak jest przy lagach. Chuj tam. Zjazdu do miasta jadę 120. Ale tu jest ten pojebany zakręt. Już niedaleko cargo jesteśmy. Ugh, blisko było.
No już w sumie wstaje słońce. Nie, nie jesteśmy blisko cargo jednak. What the fuck is going on? W ogóle zobaczę, czy ja będę w ogóle robił dwa z tego odcinki. Dosyć szybko to przejechałem. Znaczy w sumie mam jeszcze 500 km, a jest 16 minuta. Możliwe, że jeszcze potrwa to. O, ale zobaczymy. Nie, mi się wydaje, że jednak będę musiał dwa odcinki. Bo w niemieckim mi wyszło ponad 40 minut. Jeden cały filmik, więc tego zrobię dwa. Tiu. Tak w ogóle ostatnio oglądałem sobie program na niemieckiej telewizji, bo zawsze jak kończę grać, to sobie włączam telewizję przed snem i leci taki program, gdzie dokumentalne jakieś rzeczy są. I teraz z tym globalnym ociepleniem to się tak walczy strasznie. Alpy właśnie zaczęły od 2008 strasznie się roztapiać od środka. Dla tych, co nie wiedzą, góry od środka są zamrożone. Co najmniej Alpy, ale chyba większość gór jest zamrożona od środka. I się roztapiają, tak? I przez to, że one się roztapiają od środka, to z zewnątrz się upierdalają pewne części góry i spadają na dół. Bardzo dużo w ogóle, nie wiem, co się w Tatrach stało, bo słyszałem w radiu, że Tatry zostały zamykane, bo paręnaście ludzi zginęło. Ostatnio chyba 14 ludzi zginęło w Tatrach. Z jakiego to powodu? Chuj wie. Może też przez globalne ocieplenie, może też zaczęły spadać jakieś kamienie z góry. Ale w Alpach jest to dosyć wielkie. Znaczy wielki problem. Ale że my tu dojechaliśmy już do Cargo, to zakończę ten temat w połowie, a zaraz go dokończę w następnym odcinku oczywiście. Może niektórych to ciekawi i se pomyślą, a fucking kurwa, trzeba oglądać drugi odcinek. Ale jest też wiele osób, które sobie pomyślą, a jebał cię pies. Bo jest na pewno w chuj takich. Między innymi jak Hydra to ogląda, to pewnie tak pomyślał. <laughs> Gdzie kurwa znam Hydra?
O, co tam zgasło? Wow. Ja jechałem z Włoch teraz na niemieckim filmiku do Niemiec, do Düsseldorfu i zarobiłem 30 tysięcy. A teraz jadę z Düsseldorfu do Wielkiej Brytanii i zarabiam 90 tysięcy prawie. 80 coś tysięcy zarabiam. Więc jest dużo więcej, a mniej kilometrów jest. What the fuck? <laughs> Dobra. Ten odcinek kończę teraz i widzimy się w następnym. Cześć.